Otóż mam dobrą informację. Koalicja piętnastego października ma już gotowe projekty i plan działania, aby natychmiast wprowadzić takie te z postulatów, jak na przykład kasowy P I T, czyli przedsiębiorcy zapłacą podatek dochodowy dopiero po otrzymaniu, po otrzymaniu środków z tytułu zapłaconej faktury, a nie samej faktury. Czekali na to przez lata. Ten wymarzony przez nich urlop. Polscy, i mówię tu o mikroprzedsiębiorcach, mówię o setkach tysięcy ludzi harujących jak woły za nieduże pieniądze, pilnujących jak, wiecie, jak, jak takiej, jak, no, jak rodziny, jak tej małej własnej firmy, żeby nie, nie, żeby przetrwała w tych trudnych czasach. I to jest też kwestia godnościowa, to nie tylko jest kwestia finansowa, ten urlop dla przedsiębiorców. A więc to odstąpienie od płacenia składki wtedy, kiedy po prostu ich mała firma, ich, ich działalność gospodarcza akurat nie jest aktywna, bo mają też prawo do, do wypoczynku. Ograniczymy też natychmiast czas kontroli mikroprzedsiębiorców. Wiecie dobrze, że no wróciły te czasy, jeśli ktoś ma do czynienia z ludźmi ciężko pracującymi na swoim, dobrze wie, jak ciężko im jest przetrwać w tym, w tych kleszczach nieuzasadnionych, niekończących się i mnożących się bez umiarkowania kontroli. Pytacie o konkrety. Wynag- tak, są zapisane, są znane, przecież nie muszę czytać ani stu konkretów, ani innych elementów programu rządowego z innych partii politycznych. Cała Polska zna te konkrety. Polska nas będzie z tego rozliczała. Nie boję się tego. W imieniu całego przyszłego rządu mogę wam powiedzieć, nie obawiamy się żadnej z tych obietnic. Zostaną zrealizowane. Powiedzieliśmy, pamiętacie państwo, jak odchodząca ekipa straszyła Polki i Polaków, o, przyjdą nowi, wszystko zabiorą. To były pierwsze działania, powtarzam, nadal rządu przed głosowaniem, a więc kandydatów na ministrów. Siedzieliśmy także przez długie godziny, żeby ta obietnica stała się gwarancją. Nic, co było dane przez lata, nic, co jest uprawnieniem polskich obywateli, nie zostanie zabrane. Ale przecież to nie wystarczy. Wynagrodzenia dla nauczycieli wzrosną o trzydzieści procent i ten wzrost będzie od pierwszego stycznia, tak jak obiecaliśmy.
Wynagrodzenia dla całej sfery budżetowej wzrosną o dwadzieścia procent, tak jak obiecaliśmy. Tak jak obiecaliśmy, wprowadzimy natychmiast drugą w ciągu roku waloryzację rent i emerytur, wtedy kiedy inflacja będzie przekraczała pięć procent. Śmialiście się z babciowego? Będzie babciowe w tym roku. W ramach programu Aktywna Mama wypłacimy każdej mamie, każdej rodzinie, wszystkim rodzicom, którzy potrzebują tej pomocy na opiekę nad swoim maleństwem, tysiąc pięćset złotych miesięcznie. Ja daję tylko przykłady z tych rzeczy, które ruszą natychmiast, które już ruszyły, mimo że blokowaliście tak długo, jak się dało, powstanie nowego rządu. Nie czekaliśmy naprawdę ani chwili. I dlaczego używam tych przykładów? Bo równocześnie będziemy prowadzili odpowiedzialną politykę fiskalną i zadbamy o stabilność finansową państwa. Wiecie co, to też przeze mnie przemawia moje doświadczenie, ale także doświadczenie rządów, ośmioletnich rządów PiSu. I liczę tu na zaangażowanie i pomoc wszystkich bez wyjątku w tej Izbie, żebyśmy znaleźli, i to nie jest jakaś wielka magia, ale to wymaga też wzajemnego zrozumienia, żebyśmy znaleźli i używali tych metod, zgodnie z którymi będziemy dawali ludziom pomoc tam, gdzie ona będzie potrzebna. Będziemy wspierali każdego, każdą Polkę, Polaka, tych, którzy chcą pracować, albo tych, którzy nie mogą i potrzebują pomocy. I równocześnie będziemy pilnowali, pilnowali odpowiedzialnej polityki finansowej. Między innymi dlatego wprowadzimy y, Radę Fiskalną, ludzi neutralnych, którzy będą opiniowali wydatki w taki sposób, aby nasza możliwie szczodra, hojna polityka społeczna nie zagrażała w żaden sposób stabilności finansowej państwa. Polska stanie się modelowym państwem w całej Unii Europejskiej, godzącym jedną i drugą potrzebę, a więc dobrobytu obywateli i pewności stabilności, stabilności państwa.